Cześć, z tej strony Kushi. Tematem przewodnim tego odcinka są jajka w Pokemon GO, ponieważ dzisiaj opowiem Wam o nowych, specjalnych, mrocznych jajkach, które niedługo prawdopodobnie pojawią się w naszej grze. Ale jako że tematem odcinka są jajka, to w tym momencie mam przygotowane dla Was wyklucie 9 jajek 10-kilometrowych. To są najfajniejsze, najlepsze jajka obecnie w Pokemon GO. Właściwie zawsze są najlepsze jajka w Pokemon GO. Plus potem jeszcze wykluję dla Was eventowe, bo zaczął się event z jajkami 5-kilometrowymi, w których mogą być ciekawe poksy. I w międzyczasie sobie omówimy temat nowych, tajemniczych, niezwykłych jajek w Pokemon GO. Jak będzie można je zdobyć, co w nich będzie i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy 9 jajek 10-kilometrowych w Pokemon GO piątej generacji. Feebas to jest najgorsze, co można moim zdaniem obecnie trafić w jajkach 10-kilometrowych. Miejmy nadzieję, że wcale nie będzie tak dużo tych Feebasów w tym zestawie jajec. Alomomola, druga najgorsza rzecz, którą można obecnie wykluć z jajek 10-kilometrowych moim zdaniem. Ale nie zapeszajmy. Może chociaż jeden dobry Pokémon się trafi tutaj. Trzecie jajo. Feebas? O nie. O tym mówiłem w ostatnim odcinku, że troszkę jednak powinni odświeżyć te pule tego, co się może trafić w jajkach, bo te Feebasy w dyszkach to już jest męczące. Riolu nie najgorzej. Jakby jeszcze był Shiny, to by było super. Zobaczymy sobie od razu IV u niego. No średnie. Mogłoby być lepsze. Zawsze to troszkę candy do Lucario. Lucario się przydaje. Klink. To jest chyba szóste jajo? Tak mi się wydaje. I uwaga, Shinx. Nie najgorzej. Też bym chciał Shiny. Mam już sporo candy do niego, więc nie są już potrzebne. 15 ataku chociaż tyle. Jeszcze 3 jajka zostały, jeśli dobrze liczę. Mogłem się pogubić. Siódme. Litwick. Tutaj jestem na tak. Chociaż mam już sporo candy, 590, to jeszcze nie zrobiłem żadnego Chandelura i nie wymaksowałem żadnego Chandelura. Będę to robił. Zobaczmy sobie IV. Tutaj jest, no taki średni kandydat do wymaksowania. Jeszcze poszukam innych kandydatów lub ewentualnie zrobię Lucky Trade'a też za Litwicka. Przedostatnie jajko. Oczywiście liczę na jakiegoś, no wiecie na co liczę. O, właśnie na niego! Właśnie miałem to powiedzieć. Jest wpisik do Pokédexu. Woo! O to właśnie chodziło. 761. Takie ma CP. Jakie to jest IV-ka? 15 ataku. Pięknie, mój pierwszy axew w moim Pokédexie. I 761 CP, 15 IV ataku. Dostałem od razu 32 candy. Oczywiście daję mu gwiazdeczkę, żeby przypadkiem go nie skasować, bo to jest mój jeden, jedyny axew. Długo czekałem, naprawdę bardzo długo, żeby zdobyć tego Pokemona. To jest obecnie moim zdaniem najrzadszy do wyklucia Pokemon z jajek ogółem w Pokemon GO. Także jednak opłaciło się zrobić taki maraton jajek 10-kilometrowych. Sprawdźmy, jeszcze jedno jajko zostało bodajże. To już raczej nie będzie axew.
Golett. No nie najgorzej. Od biedy może być. Hej, to wyklucie było bardzo dobre. W tym momencie mam 0 jajek. Postaram się pozbierać jak najwięcej jajek 5-kilometrowych, na które teraz jest event i po drodze opowiedzieć Wam, o co chodzi z nowym rodzajem mrocznych jajek w Pokémon GO. Oglądajcie dalej. Temat odcinka: mroczne jajka. Słuchajcie, to wszystko, co teraz powiem, muszę to powiedzieć, to są jeszcze niepotwierdzone, nieoficjalne informacje, nie dostałem ich od Nianticu, tylko zostały wykradzione z kodu gry przez dataminerów. I w najnowszej aktualizacji znaleziono następujące informacje, słuchajcie. Event lub quest z zespołem R, którym będą Shadow Eggs, czyli mroczne jajka, obecnie nazywane Strange Eggs, czyli dziwne jajka. Także prawdopodobnie kiedy te jajka pojawią się w grze, możliwe, że już niedługo, to będą nazywały się Strange Eggs, dziwne jajka. I w tym samym evencie, w którym pojawią się dziwne jajka, będzie można zdobyć prawdopodobnie Shadow Mewtwo. Także jeśli ktoś z Was nie uczestniczył w GoFestie 2020 i nie ma jeszcze swojego Shadow Mewtwo, to będzie on dostępny dla wszystkich do złapania w Pokémon GO. Dzięki temu questowi łamane na eventowi związanemu z zespołem R. Przypominam, że w ostatnich miesiącach nie było żadnych comiesięcznych questów z Giovannim, zespołem R. Zostało to odwołane przez sami wiecie co, żeby nie przymuszać ludzi, jakby nie zachęcać ich do wychodzenia z domu. Wiemy, że Niantic mówił, że do września są odwołane te eventy z zespołem R. Już jest wrzesień, także nawet już jest październik właściwie, także prawdopodobnie niedługo te questy z zespołem R powrócą. I słuchajcie, skąd będziemy zdobywać te dziwne jajka? Będziemy je dostawać od liderów zespołu R, czyli walcząc z Arlo, Sierrą, Cliffem lub może nawet Giovannim, będziemy, jeśli będziemy mieli wolne miejsce oczywiście na jajka w plecaku, będziemy dostawać takie dziwne jajko i z tych jajek będą wykluwać się Pokemony typu trującego i Pokemony typu mrocznego, czyli takie kojarzące się właśnie na co dzień z zespołem R. I moim zdaniem to jest fajne, jestem ciekaw, co będzie się z nich wykluwać, czy jakieś shiny Pokemony będą na przykład w tych jajkach. To może być bardzo, bardzo ciekawe. I oczywiście informacja o Shadow Mewtwo też jest bardzo ciekawa, bo dla mnie to potencjalnie będzie drugi Shadow Mewtwo, już jednego mam z GoFestu, ale chciałbym drugiego i drugiego oczywiście też wymaksuję na 40 level, no bo to jest najlepszy Pokémon w Pokémon Go, powiedzmy sobie szczerze. I teraz słuchajcie, wykluję nowe jajka eventowe, bo przypominam, że jest bardzo krótki event, także trzeba się spieszyć z nim. Event jesienny 2020, to jest infografika oczywiście o najnowszym evencie i teraz już zdążyłem w międzyczasie zebrać pełny bag jajek właśnie eventowych i teraz już powinny się wykluwać, także zobaczmy, czy wykluję z nich coś bardzo, bardzo ciekawego. Są te jajeczka, to jest chyba 6 piątek, jakieś dwie dwójki i jedna dziesiątka, jakoś tak. Wszystko już teraz powinno być wyklute naraz prawdopodobnie. Także zaczynamy od pierwszej piąteczki. Zaraz sobie pozbieram też kolejną partię i zrobimy jeszcze jedną partię jajek w tym odcinku.
Skorupi, średnio ciekawe, ale okej, lecimy dalej. Przypominam, że to są eventowe jajka jesień 2020. Robię dla Was test oczywiście w tym odcinku, czy warto te jajka wykluwać, czy warto zużywać inkubatory, bo Niantic nas zachęca, żeby je wykluwać, przez to chociażby, że jest 1/4 dystansu tylko do przejścia na jajkach i że są w boksach do kupienia dużej ilości inkubatorów, ale czy warto teraz zużyć te inkubatory, czy jednak lepiej poczekać na jakiś lepszy event? Na ten moment z mojej strony nie wygląda to najciekawiej, ale zobaczmy, co trafi się z dziesiątki. Absol. Sprawdzę IV mu od razu. Mogło być lepsze, ale zawsze Absol to Absol. Także będzie wszystkie 9 naraz, od razu to widzę, bo dziesiątka też już się naliczyła. Tamtą dziesiątkę wsadzałem w super inkubator, żeby szybciej też wyszła razem z innymi jajkami, żeby się wykluła. Jeszcze jedna piąteczka eventowa. Fajnie by było Shiny Vulpixa trafić na przykład, ale nie wiem, czy to mi się przytrafi, wątpię. Siódme jajko dzisiaj. W sumie nie dzisiaj, bo już w tym odcinku jest któreś to jajko, ale jak patrzę, kurczę, ten event jesienny, póki co tak sobie to wygląda z mojej strony. Teraz chyba będą dwie dwójki jeszcze. Ok. I jeszcze jedna piąteczka. Trzymajmy kciuki, żeby coś dobrego się trafiło teraz. Joltik nie najgorzej. Zawsze to troszkę candy do Joltika. Czy to jest koniec moich jajek w tym momencie? Tak jest. Muszę zebrać 9 nowych jajek i zrobimy jeszcze drugą partię w tym odcinku tych jajek eventowych. Mam nadzieję, że trafię same piątki, bo jest powiedziane, że piątki są właśnie eventowe. I zobaczymy, czy trafię w ogóle coś ciekawego. Jestem ciekaw. W kolejnej partii jajeczek mamy dwie dwójki, 6 piątek i jedną dziesiątkę. I te dwójki już się wykluły. Widać to po tym, że jest napisane 0 na 0. Także zobaczmy szybko dwójeczki. Zaraz złapiemy tego Deerlinga i zobaczymy, co będzie z piątek. Dwebble i Wailmer. I mamy piąteczki jeszcze, zanim zdążyłem dojść do Deerlinga. Bonsly! No rzeczywiście jesienny Pokémon, jakby nie patrzeć. Shroomish, te Shroomisze to już po prostu <laughs> za dużo ich w tych jajkach dali. Przesadzili. Jajko trzecie, Chikorita. No jesienna, zwłaszcza Shiny by była jesienna, bo Shiny jest taka właśnie z takim żółtym listkiem. Bardziej jesienna. Mam kilka Shiny Chikorita, to oczywiście był Community Day na nią. I Shroomish, i piąte z sześciu piątek, a w nim Sewaddle. Nie najgorzej, zawsze to troszkę candy, których nie mam, bo mało ich nałapałem do tej pory, chyba jednego. I ostatnie dzisiaj jajko w tym odcinku, piątka eventowa Bonsly. Myślę, że mogę już stwierdzić ze stuprocentową pewnością, nie polecam tych jajek w evencie jesiennym. To, co wyklułem na początku odcinka, te 9 dziesiątek zwykłych, to było 100 razy lepsze. I dzięki temu zdobyłem mojego nowego buddy, Axew w Pokemon Go. I jeszcze jest ten Deerling do Pokédexu tutaj. Piękny wariant jesienny, bo oczywiście w zależności od pory roku on ma inny wariant. Złapiemy go sobie na Pineapple, bo przecież zwiększone działanie Pineapple'ów jest podczas tego eventu, więc łatwiej będzie zebrać te candy do ewolucji Deerlinga. Także jeszcze pewnie 3 sztuki i będzie na ewolucję. Jest wpisik w Pokédexie drugi dzisiaj w tym odcinku i mamy 12 candy, a 50 jest potrzebne do ewolucji, czyli dokładnie jeszcze 3 muszę złapać Deerlingi na Pineapple i będzie możliwa ta ewolucja. Zostaw łapę w górę, koniecznie obejrzyj kolejne moje odcinki, które wyświetlą Ci się teraz oraz na dole lub z boku, w zależności na czym oglądasz. Trzymajcie się, na razie, cześć.